Hej, hej, z tej strony Tosiakokosia, witam was w kolejnym live'iku na moim kanale. Dzisiaj ogólnie sobie pogramy w Roblox. Na razie sobie do Adopt Me idę, bo tam dostałam od koleżanki takie coś. O M G. Ja idę do mojej koleżanki. I ogólnie od niej chyba znowu coś dała. Ale no niech mi się to załaduje. Dobra jest. I ona. I mam jeszcze gdzie to bi, tak, bi. Equip. I od niej właśnie dostałam tą pszczółkę! Yeah! Pszczółkę od niej dostałam za free i z eliksirem latającym. Czy wy to rozumiecie? Za free ko od niej dostałam. Ja się do niej tepnę. Mm. Nie no, ona ma mnóstwo robuxów, dlatego tak rozdaję. Mm. Czekaj, napiszę do niej. Czekajcie. Hejka, koniara. O, jej da eliksir do rajda. Fajnie. Albo nie wiem, do czego jej dała. Nie wiem, do czego jej dała, ale dobra, nieważne. Hejka, koniara. To jest ona właśnie, moja koleżanka. Czemu one wyglądają tak prawie tak samo? Czemu one wyglądają prawie tak samo? O M G. O M G. I czemu te zwierzaki... E, lubię Gen Z. Lubię Gen Z. Mam hobby horse. Y, osiem mam hobby horse'ów. Mm. Fajnie. No tak, fajnie, fajnie. A stąd oni mają te zwierzaki. Wow, ładne. Chciałabym tego zwierzaka. Mi dała tego, tego.
Hejka, Juko. Nie mam... Ja nie mówię jej imienia, bo ona nie chce. Wytradowałam się. A, fajnie. Ta, ta pisze umrę zaraz. A jak, a jak masz na imię? Ja mam na imię Tosia. Aha. Foxy to gay. X D. Mm. O. Ogólnie wpadajcie na kanał Heka. To znaczy no, wpadajcie na kanał y, Juko ileś tam. <laughs> Nie pamiętam, jak to szło, ale Hejka Kaspin Olo Nefuś Klocki T V. Niestety nie umiem czytać name'ów na YouTubie. X D. Mm, co się tutaj dzieje na tym czacie? Mm, <laughs> hehe. Kocham tą ściółkę i bardziej, więc dlatego wpadajcie na jej kanał. Ym, no. Ja robię live'a, ja robię... Czekajcie, chcę tu napisać, że robię live. Chwila, bo nie... <laughs> Dobra, robię live. O nie, ona jest offline, to ja też sobie idę. Dobra, jakbyście chcieli pograć, to chwila, bo źle jest ustawiona kamerka. Chwila, jakby tak zrobić. Chwila, bo orientacja transmisji coś nie działa. Ja muszę coś zrobić, bo... Tak, dodam zaraz. A wiecie co, chyba muszę zrobić jeszcze jeden live, żeby móc tak zrobić. Bo to będzie fajniejsze. Chwila. Ej, chwila, bo ja próbuję tak zrobić, żeby tak było. Nie no.
Um, dobra. Robiłam ankietę. Mm. A ja próbuję... Dobra, robimy nowy live, bo bym chciała zrobić tak. No więc no.